To jestem z powrotem. Nie było mnie na szczęście tylko jeden dzień. W miarę sprawnie udało mi się pozałatwiać wszystkie sprawy urzędowe. No teraz też prawie godzina dwunasta, bo zanim zjadłem śniadanie, zanim się ogarnąłem, a jeszcze jak mam przyczepkę z tyłu, to z tym też za szybko się nie jedzie. No ale ważne, że już jestem na miejscu. W pierwszej kolejności no to na sto procent muszę otworzyć dom. Otworzyć i przewietrzyć, no bo wiadomo, jak tu przyjeżdżam, to za każdym razem otwieram wszystkie okna, żeby to się wietrzyło. No po tylu latach, kiedy to tak naprawdę było pozamykane, no to mocno domaga się wietrzenia. Na początku w sumie po zimie no było czuć taką wilgoć i zaduch. A teraz jak już kilka dni, pełnych dni tak naprawdę powietrzyłem, to jest inaczej. No teraz jeszcze jak te krzaczki przecięte, to jest pełen przewiew i w ogóle. Swoją drogą śmieszna sprawa, no bo tutaj w tym pomieszczeniu są plastikowe okna, jakieś bardzo zniszczone już, no ale plastiki. Widać, że też wstawiane były byle jak na odwal, no ale są. W tamtym pomieszczeniu południowym, jak go nazwałem, no są stare, jeszcze drewniane. Jeszcze trzeba tutaj pootwierać okna. Niech się wietrzy ten cały mój tymczasowy grajdołek, bo na razie rozpierdziel został po ostatnim razie mocny. Aha, jeszcze korki trzeba wkręcić, bo w sumie światło to mi się na pewno dzisiaj przyda. Już mniej więcej sobie rozkminiłem, że ten korek uruchamia mi tylko i wyłącznie prąd w tym budynku, więc reszty nie wkręcam. Okienko. Ciach. Niech się wietrzy to wszystko, tutaj też nie zaszkodzi. No a jak już się uporam z koszeniem tamtego kawałka trawy malutkiego, no to wracam do pieca. Akurat będzie trzynasta, czternasta, czyli najgorszy upał na dworze, a ja sobie będę tutaj pod dachem w pomieszczeniu dalej to rozbierał. No pasuje mi dokosić ten kawałek trawy, który zostawiłem ostatnio. Widać, jaka jest różnica. Mam już teraz konkretnie długi przedłużacz, więc spokojnie sobie sięgnę, tak żeby tutaj wszystko wykosić i wyrównać. Jak się uda, to może nawet tutaj kawałek zobaczę. No czuć W powietrzu taką duchotę, więc kto wie, czy nie popada, czy jakaś burza nie nastanie, no bo jest i gorąco, i duszno, jakieś tam chmurki się gromadzą. Co prawda w pogodę nie patrzyłem, no ale ostatnio mnie oszukała, miało być całe popołudnie burzowe, w końcu nie było, więc teraz raczej nie patrzę. Co będzie, to będzie. Także tak, trzeba się brać za wykoszenie tego w pierwszej kolejności. No, a odnośnie pola, to w sumie to, co udało się wczoraj załatwić, to złożyć wnioski o dopłaty. Mimo to, że nic nie jest tutaj zasiane, no to ten kawałek, gdzie jest łączka i, i trawa, poszedł po prostu jako uprawa traw na e, ziemi rolnej, no a ten kawałek dalej po prostu jako ugór w deklaracji. Ugór, czyli po prostu ziemia, która nie jest obsiewana, można deklarować nawet dwa lata. No i przewód mam konkret. Prawie do tej łączki, więc jest długi, długi. Teraz mi na pewno starczy, żeby sobie kosić całe podwórze. No i taki praktycznie składak, bo z kilku innych starych przewodów pozlepiałem co się dało, bo to były stare przewody, które nie miały też czasami końcówek, więc jest ok. Nie tak, że do domu, tylko będę już mógł kosić aż do bramy. No i oczywiście przy tych garażach. Także lecę z koksem. I idzie. Mieli jak leci. Więc jeszcze tutaj kawałeczek. Tak dosłownie ciut, ciut. I starczy. To przeczucie mnie nie myliło. Coś niemrawo zaczyna kapać. Czy będzie z tego duży deszcz? No na razie chyba nie, bo te chmurki takie są, powiedzmy, nie olbrzymie, ale trochę ciemnawe. Zobaczymy. Teraz to już w sumie może i padać. Trawka wykoszona, akurat podleję i będzie sobie wszystko ładnie rosło. To rozbieram dalej. Na razie jeszcze nie wiem ile, bo są momenty tak naprawdę, gdzie nawet nie muszę używać niczego, tylko samymi rękami odchodzi, tak jak na przykład cegły tutaj, gdzie był główny e, szyb do komina. Jak widać, te cegły no po prostu schodzą. No. Tutaj ten gruz tak samo po prostu palcami wybieram.
No i ta ściana, ściana, a w zasadzie tynk od ściany. Skoro tutaj u dołu był ukruszony, no to logiczne jest, że wszystko podchodziło nie zawsze do komina, tylko część tędy. A skoro tu szło i dym, i ciepło, no to wiadomo, że ten tynk od ściany odchodził. No i przez to jest jak jest, czyli oderwałem już tutaj ostatnią warstwę tynku, żeby zrównać to z litym piecem. No i widać, że tutaj już jest biała cegła, biały pustak. To znaczy, że tutaj już przecieków takich nie było. No i to w sumie dobrze, no. Mam nadzieję, że tutaj niżej też już będzie to wszystko szczelne i będzie łatwiej. Chociaż teraz jak się zacząłem jeszcze z bliska przyglądać tym miejscom, gdzie powypadała spoina, to jak się dobrze przyjrzeć, o tu to mocno widać, to ten cały kafel jest spękany, ten jest spękany, ten jest spękany, no i praktycznie ten, czyli te całe na pewno mi wylecą. No a żeby się do nich dobrać, no to ściągam kolejną warstwę i praktycznie zostanie mi tyle co nic, czyli pewnie rozbiorę całość. Ech. I chyba się zaczyna. Jednak będzie burza. Już tutaj coraz większy deszczyk. Zaczyna też mocno wiać. Zobaczymy, co z tego będzie. No, przynajmniej trawkę podleję. Zazieleni się. A ja i tak mam robotę w środku. No i tak to wygląda. Troszeczkę już tutaj wyniosłem gruzu, zmiotłem. Jeżeli chodzi o końcówkę pieca, no to jest zabrana aż do samego dołu. Tutaj już jest cegła, a pod nią wlewka, więc tego nie ruszam. No, piec, piec będzie krótszy o półtorej kafla, półtora kafla, czyli jeden tak i narożny, przynajmniej na razie, tak mi się wydaje, że tak zostawię. No tutaj już widać, jak wcześniej pokazywałem, że Ściana jest czysta, tynk, który tutaj jest, też się już trzyma. Tutaj dym ani ciepło nie podchodziło, więc to od ściany nie odstaje. No i cały czas się wahałem, co z tym. Teraz można zobaczyć w sumie, jakie tu jest gruzowisko, bo tu jakieś fragmenty czegoś, tu jakiś, o, kafel, który w sumie sam wychodzi. No tutaj też fragmenty jakiegoś starego kafla popękanego. No i co? No i ogólnie ta część z tej strony w ogóle się nie trzyma niczego, bo od komina po całości odstaje. Z tej strony no też widać pęknięcie i, i tutaj górą też. Więc uwaga, uwaga. Tada! No, jakoś się udało to położyć. No i teraz widać, że tak to było przyklejone do tynku, że po prostu wszystko odeszło, no i tyle. Co tu dużo ukrywać. Przez chwilę pomyślałem jeszcze sobie, że może by tak zostawić, tylko to pomalować, a piec zbudować tutaj. No ale jak zacząłem się mocniej przyglądać, to niestety, ale ta płyta kuchenna nie jest pełna. Tu jej brakuje. Więc wracamy do planu początkowego, czyli jakby kafel się zaczynał tutaj. Nie wygląda to źle. Jeżeli tutaj ściana by była dalej pomalowana, to nawet spoko. Tutaj też się odsłoniła wolna przestrzeń, no i nie będzie się ten brud już zbierał. No muszę to przemyśleć, czy tak tego nie wykończyć potem. Na tym kończę dzisiejszy dzień. Sporo tego rozebrałem, został mi tylko mały kawałek, ale już dzisiaj odpuszczam, bo dochodzi dwudziesta pierwsza. Jeść mi się już chce, więc pora jakąś kolację zjeść. No i wiadomo, umyć się, bo to człowiek cały ukurzony. Dużo tego rozebrałem, strasznie dużo. No ale częściowo trzeba było, no bo tak jak tutaj te sady są, no to aż niebezpieczne. No, nad tą częścią tak naprawdę długo się wahałem, czy to rozbierać, czy nie. Ale skoro będę dostawiał tą część, to już pół dnia w tą czy w tą A będzie na pewno solidniej, a przy okazji doczyszczę pewnie tą kuchnię. Nie wiem, spróbuję pomyśleć nad jakąś możliwością odświeżenia, pomalowania tego. Wiem, że są farby do kominków, więc może coś podobnego i tutaj się nada. Nad tym będę musiał pomyśleć, poczytać troszeczkę. No i poszukać jakiejś inspiracji na ten piec, bo na razie jeszcze pomysłu nie mam do końca. Jakieś tam zarysy dwa, trzy w głowie. Tu mniejsza, tu większa część, albo taka sama, piec dzielony albo łączny. No pomysłów jest kilka. Poszukam może jeszcze na necie trochę inspiracji i zobaczymy, co z tego wyjdzie dalej. W każdym bądź razie rozbiórki więcej nie planuję. Jedyne to co ewentualnie ściągnę górę i wyjmę ten jeden kafel, bo widzę, że też jest ruchomy. No i potem jak będę kleił cały piec, osadzę jeszcze raz górę, żeby była solidna. No i praktycznie na tym by był koniec większych rozbiórkowych prac. Wyszedłem jeszcze sobie na taki późny, wieczorny, no tuż przed nocą spacer i patrzę, coś tu lata koło domu. A to nietoperz na podwórku, na komary poluje. I już go lubię. Niech lata i zjada ich jak najwięcej. To dzień dobry. Kolejny dzień. Jest dziewiąta z minutami i dosyć ciepło już, dwadzieścia cztery stopnie. No myślę, że dzisiejszy dzień też może być albo upalny, albo burzowy, bo już jakieś chmurki ciemne nadchodzą. Ja planuję teraz przed południem, tak jak ostatnio, jechać do lasu. No a potem, jak wrócę, oczywiście prysznic, jak się woda nagrzeje. No a po obiedzie dalej remont kuchni letniej. Czy coś jeszcze starczy czasu? Zobaczę. No ale na razie cisnę do lasu, zanim nie ma jeszcze upałów bądź deszczu. A po drodze zajączek wyszedł mi na spotkanie. No i jakieś tam sucha już się zdarzają, i stojące, i leżące, więc pewnie dzisiaj stąd.
No to wygląda, wygląda, że jeszcze ten wyłom i chyba będę miał pełno. Chociaż jeszcze tam może dalej by się coś upolowało, ale zobaczymy zaraz. Jaki zielony w ogóle ten las i gęsty. Trochę jeżyn, trochę jagód. No naprawdę zielono i gęsto. A tu patrzcie, jakie olbrzymie mrowisko. I tych mrówek do groma. Czerwonych, agresywnych. I zapakowane wszystko. Nie wiem, czy trochę nie przesadziłem z ilością, no ale w sumie opona jeszcze nie siadła. Zresztą i tak co grubsze i cięższe od ziemki poszły do samochodu. No tutaj jest tego sporo, ale bardzo różnej grubości. No nawet takie w zasadzie patyczki, które pewnie większość osób by zostawiła w lesie. No ale ja tam skoro sprzątam, to sprzątam po całości, co mi wejdzie pod rękę. Tutaj też w lesie przejaśniało. Zostały tylko wysokie drzewa, a wszystko co suche zabrałem. To szofer, odjazd! Jednak co samochód do zadań specjalnych, to samochód. Jeszcze żeby ten van miał napęd cztery na cztery, to by było idealnie. To ja już na miejscu, wróciłem z lasu, zjadłem obiad. No i bardzo dobrze, że pojechałem przed południem, bo idzie już konkretnie deszcz, tak przynajmniej wygląda. Z tamtej strony całość zaniesiona, więc tego już na pewno będzie duży deszcz, a nie takie byle co, jak w lesie. To coś się zaczyna, zaczyna kapać. I to na razie taki deszczyk, że już trzeba się chować, bo momentami dosyć mocne. Zobaczymy, jak będzie dalej. No chmurki jeszcze strasznie nie wyglądają. Takie umiarkowane, można powiedzieć. No ale zobaczymy.
Cisnę dalej z kuchnią i piecem. Wszystkie kafle, które sobie już umyślałem, to porozbierałem. Został tylko filar, a w zasadzie taka baza, gdzie jest naprawdę już stabilnie i nie ma sensu dalej rozbierać. Skułem też już fragment tynku, no bo to co brakowało, to potem pewnie dołożę tutaj płytę gipsową, żeby też nie tynkować aż takiej ilości, bo to bez sensu. No i teraz zabrałem się za skrobanie tego niebieskiego. No muszę to zeskrobać, no bo w sumie było widać, że piec w ogóle się tego nie trzymał, więc na pewno tego niebieskiego muszę się pozbyć. Schodzi w miarę sprawnie, więc nie powinno być jakoś dużo z tym pracy. To tak, szpachelką już mam całość zeskrzybaną. Wyniosłem przed chwilą gruz i, i resztki tej farby, tego tynku. Fajną sarenkę z bliska zresztą widziałem, trochę ją nagrałem. Niestety, ale teraz trzeba troszeczkę to zmatowić, tak żeby potem zaprawa się lepiej tego trzymała, czyli zebrać jeszcze jakieś luźne frakcje i, i cały ten brud. No a z tego niestety, jak widać, mocno się pyli, więc maseczka wykorzystywana po raz drugi. Przeleciałem całość z grubsza szczotką, a szczególnie te miejsca, gdzie była sadza, no bo to trzeba było zrobić. Jeszcze pył jest taki trochę w powietrzu, więc na razie z daleka niech to sobie opadnie, a potem no, zmiotę ten gruz. Na razie jeszcze tu nie odkurzam i nie zmiatam dokładnie, bo będzie się jeszcze nieraz kurzyło. Teraz co mi trzeba zrobić, to wyciąć tutaj fragment podłogi, bo będę chciał tu ułożyć płytki przy palenisku. No i na deskach ich na pewno nie ułożę, więc będę musiał zrobić jakąś taką wylewkę betonową. Kawałek. Więc wycinam deski. Tutaj widać gdzieś gwoździe są, więc mniej więcej tak leci belka, więc tuż za belką. No i pewnie aż po tą deskę, bo ta widzę jedna jest już no i tak do wymiany, i tak do wymiany, więc ją wywalę. Po raz pierwszy ciąłem piłą spalinową w pomieszczeniu.
No, jest głośno, trzeba przyznać. Tak, na razie na oko, a chociaż wyszło, wyszło nawet prosto. Deski zerwane. Pod spodem jest beton w zasadzie na całej podłodze. No, a ten legar niestety, ale troszeczkę próchno. I tutaj deska tak samo. Kornik w las. No na szczęście środek jest cały czas solidny i mocny. Tylko po prostu tutaj góra, ale tu jest naprawdę żywiczne. I podobno, i podobnie ta deska. Tutaj jest idealnie mocna, więc tak ona sobie zostaje. Tutaj podłożę dalej cegły, żeby było wsparcie wszędzie dookoła. No i na końcu zaleję to betonem zagruzowanym, żeby można było położyć płytki. To na tym kończę dzisiejszy dzień. Niezły rozpierdziel po sobie zostawiam. Zostawiam, bo dzisiaj też jest ostatni dzień mojego urlopu, w zasadzie ostatni roboczy dzień urlopu, no bo jutro jeszcze niedziela, no a od poniedziałku powrót do rzeczywistości. No i w sumie już wiem, skąd ten deszcz na dworze dzisiaj. No bo nawet niebo płacze, że trzeba kończyć i wracać do normalności. Niedziela. Jedyny fragment bezchmurny w tej chwili. Poczekam jeszcze z pół godzinki, może ten wiatr przegoni chmury. Przynajmniej bardzo bym chciał. A jak będzie, to się okaże. O, a tam sobie bociek spaceruje nad oczkiem wodnym. E, z drogą nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej, bo tutaj ten najgorszy fragment, no, błotko trochę jest, ale z rozpędu poleci. Także można spokojnie jeszcze z godzinkę odczekać, aż sobie to lekko przeparuje. No i akurat będzie przez ten czas spacer. Tutaj widać fajne porównanie w sumie, jak ziemia zmienia się na niedużym dosyć dystansie. Tutaj kawałek mocno zielony, no bo tutaj też jest najlepsza ziemia. Tutaj, gdzie te rumianki, powiedzmy taka średnia, rumianki i zieleń, a tam, gdzie te czerwone roślinki, nie pamiętam jak te chwasty się nazywają, no jest ziemia najsłabsza. I tak naprawdę na odległości może czterystu do pięciuset metrów trzy ogromne zmiany.
No nie jest to pogoda dobra do spaceru. Nie ma co. Raczej wracam. No to do następnego razu. Pewnie do przyszłego weekendu, o ile nic się nie zmieni.